Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że mamy galopującą inflację. Wszyscy to odczuwamy, wszyscy konsumenci narzekają, że ceny idą w górę. Ceny, które my oferujemy w naszych sklepach, wynikają po prostu z tego, że wzrosły ceny surowców, wzrosły ceny kosztów w ogóle przetwórstwa i przygotowania tych produktów. Mamy zerwane łańcuchy dostaw w niektórych asortymentach, więc to wszystko generuje po prostu koszty i generuje przez to wyższe ceny na półkach. My jako handel staramy się absolutnie nie podnosić naszych, naszych marż. Nie, nie po prostu nie, nie, nie sprawić tak, żeby klienci po prostu byli w tym momencie jeszcze bardziej dociążeni tymi wydatkami, które już dzisiaj ponoszą. Natomiast wiemy doskonale, że koszty życia poszły w górę, że są wysokie kredyty, że po prostu klienci utyskują, narzekają, że nie mają pieniędzy. W ostatnim czasie dużym tematem są kradzieże w sklepach i podniesienie progu właśnie kradzieży przez przygotowywane przez rząd. To wszystko pokazuje, że jednak ta pauperyzacja społeczeństwa się pogłębia i widzimy to bardzo, bardzo często, że ludzie właśnie nie mają pieniędzy, w koszykach jest dużo mniej produktów niż kiedyś. Jest to oczywiście wydatek bardzo duży, bo poprzez, poprzez inflację i wzrost cen, natomiast no, tych produktów jest dużo mniej. My jesteśmy oczywiście przygotowani na to, żeby te łańcuchy utrzymać. Staramy się z wszystkich możliwych sposobów zadbać o to, żeby ten ciąg dostaw był niezachwiany, żebyśmy mogli wspólnie z dostawcami przygotowywać jakieś strategie na to, żeby ten produkt w Polsce był dostępny, żebyśmy nie musieli po prostu importować produktów. To rynek dyktuje ceny, nie my. Tak naprawdę dostawcy cukru przychodzą do nas z nowymi cennikami i kładą nam na stole cenniki z taką właśnie, z taką właśnie ceną. My nie możemy w tym momencie nic w tym temacie zrobić, musimy jedynie co tylko zrobić, to to zadbać o to, żeby ten cukier był na, dostępny.